Witam Państwa ślicznie, kolejny odcinek z karierki. Dzisiaj nie jestem na galowo, ponieważ filmy są nagrywane na zapas, więc dzisiaj bardziej, nie wiem, New Yorkowo. Lecimy dalej oczywiście naszym kochanym Juventusem. Aktualnie nasz stan, jeśli chodzi o zarząd, jest całkiem niezły. W lidze mamy aż 8 punktów przewagi, więc naprawdę no lecimy po to mistrzostwo. Myślę, że na luziku, raczej nic złego się nie powinno wydarzyć. Ostatnio przeprowadziliśmy kilka transferów. Już Wam pokazuję skład, jak się prezentuje. Nie wiem, co zrobimy z tym Romero. Może zmieni zdanie i uzna, że jednak może zostanę w tym klubie i będzie super. Zobaczymy. Moi drodzy Państwo, zanim przejdziemy dalej, to dzisiaj oczywiście jest finał Ligi Mistrzów. Nadszedł czas na postawienie kolejnego kuponiku. Niestety ostatnio zabrakło mi dosłownie jednego zdarzenia, żeby kupon siadł, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. Warto wspomnieć, że na Betclicu ciągle trwa oferta gry bez podatku. Więcej szczegółów na temat tej oferty znajdziecie w linku w opisie i w komentarzu. I tam również traficie na szczegółowe informacje dotyczące kodu ALVIN. A teraz pora na obstawianko. Więc szanowni Państwo, z racji, że sezon się skończył i dosłownie nie ma prawie żadnych spotkań, postawiłem dzisiaj tylko 3 mecze, ale liczę, że to będą 3 zielone mecze. Więc oczywiście na sam początek Borussia kontra Real. Na Instagramie już zrobiłem swoje typowanie, które było bardziej rozłożone. Tutaj po prostu zrobię, że oba zespoły strzelą bramkę. Mam nadzieję, że ten finał będzie o wiele ciekawszy niż poprzednie dwa, bo zwykle było 1-0, maksymalnie jedna bramka, więc liczę, że tutaj będzie naprawdę dużo fajnych bramek. Kurs 1,77. Następnie mecz w lidze francuskiej o to, kto zostanie właśnie w tej potężnej lidze. Osobiście stawiam na Metz po kursie 2,06. No i na sam koniec meczu Atalanty z Fiorentiną. Nie będę ukrywał, stawiam taki wynik, ponieważ liczę na to, że Atalanta maksymalnie zremisuje, dzięki czemu Juventus skończy na trzecim miejscu w lidze, więc tutaj trochę idę w kierunku bardziej miłości do mojego klubu. Więc moi szanowni Państwo, kurs 9,66. Pamiętajcie klasycznie, że to są tylko moje przewidywania, nie musicie się absolutnie nimi kierować. Pamiętajmy, że jest to forma rywalizacji, no tutaj dosłownie wszystko się może wydarzyć. Także na sam koniec przypominam, że jest to oferta dla osób pełnoletnich. Szczegółowe informacje na temat kodu ALVIN znajdziecie w opisie oraz w komentarzu przypiętym. Pamiętajcie, żeby robić to odpowiedzialnie za niewysokie stawki, aby podbić emocje, żeby się po prostu ciekawie oglądało, a my lecimy dalej. Więc moi drodzy, mecz z Napoli, który sobie przysymulujemy, ponieważ Napoli jest na miejscu 11, więc ten mecz raczej nie będzie w ogóle w jakikolwiek sposób trudny. I chyba musimy wywalić, że tak powiem, brzydko Dybalę, ponieważ ma dosyć mało kondycji, więc damy mu odpocząć. Niech sobie zagra Deulofeu, niech sobie zagra. Ostatnio mało grał, to niech będzie właśnie pan Deulofeu, Dybala sobie odpocznie. Na razie ten Romero niech sobie pogra, zobaczymy, czy nam pomoże, czy nie, zobaczymy. Szybka symulka z Napoli, szanowni państwo, i remis 2-2. Osimhen strzela bramkę, nawet dwie bramki, Deulofeu z Chiesą. Myślę, że brak Dybali tutaj mógł niestety sprawić, że ten mecz no nie został wygrany niestety, więc musimy uważać, bo tutaj jak będziemy tracić punkty, to może być problem z tym mistrzostwem. O, cieszy mnie częstotliwość, z którą mogę grać. Bruno, ty jesteś goatem, absolutnym. Wydaje mi się, że powinien grać więcej. Rozważę twoją prośbę. No tego Żelintana faktycznie możemy rotować i teraz mecz z Interem, szanowni państwo. Teraz będzie mecz o to, żeby zwiększyć swoją przewagę w lidze, więc na ten mecz musimy być odpowiednio przygotowani. Zobaczmy w ogóle zadania. Czy mogę coś teraz zrobić zadań, żeby się do mnie zarząd nie przypierdzielał? Największy mam problem z tym, że seria pięciu meczach u siebie w lidze czystych kont to jest bardzo ciężkie do zrobienia. I co? No jak wygram całą resztę, to powinno być git, myślę, nie? Damy radę. Zarząd się myśli, że nie będzie już do mnie przypierdzielał Dzień meczowy, mecz z Interem, szanowni państwo, tak wygląda mecz, tak wygląda skład Interu. Cucho, Lautaro, Emre Can, Kone, Williams. 3-5-2 cały czas jest grane, konferencja prasowa, zobaczmy, co tam ciekawego się nas zapytają, proszę państwa. Czy jesteśmy gotowi do następnego meczu? Jesteśmy gotowi oczywiście, szanowni państwo, my w tym sezonie idziemy po potrójną koronę. Czy idziemy po mistrza? Oczywiście, że idziemy do mistrza. Co ty sobie myślisz? Pierwsze miejsce w tabeli, 5 punktów przewagi. Czy klub Inter Mediolan pokaże większą wolę walki? Jesteśmy dobrze przygotowani. Pora, moi drodzy, ustalić skład i kurczę, no wygrać mecz z Interem, no bo jak przegramy z Interem, to będzie naprawdę lipa, jeśli chodzi o naszą sytuację w tabeli, więc skład jest no praktycznie cały, cały gotowy. No nie wiem, co z tym Romero, no aktualnie jest on rozgoryczony, ale no liczę na to, że jednak zachowa te swoje fochy dla siebie i może się jednak przekona, żeby zostać w tym klubie, no zobaczymy. Tak, to wszyscy są gotowi. W ogóle wszyscy są zadowoleni, oprócz Romero, wszyscy mają uśmiechnięte buźki, nie? Praktycznie wszyscy, no jeszcze może ten Longo, ale no wszyscy są zadowoleni, <laughs> więc jest całkiem ciekawe. No dobra, no ja tam jestem też zadowolony. Co, widok taktyczny, moi drodzy, lecimy na meczek z Interem. Gramy u siebie. Byłem dwa razy na meczu z Interem u siebie, dwa razy był remis, więc mam nadzieję, że tym razem takie luźne zwycięstwo, żeby zwiększyć przewagę nad Interem. I będzie świetnie, proszę bardzo, Saliba, świetny odbiór Dybala, godzi się tutaj. Dymy, Mbappe strzela bramkę, o mój Boże. I pozwolicie sobie, że wytrę sobie nosek, ponieważ nie jestem chory, ale zdarzy mi się psiknąć. Byleby nie przegrać tego meczu, bo jak przegramy mecz, to będzie naprawdę sytuacja fatalna. Wtedy, znaczy fatalna, no przesada, może nie fatalna, ale no jednak Inter będzie nas już bardzo mocno gonił, a ja naprawdę celuję w potrójną koronę w tym sezonie, bo jesteśmy ciągle w Pucharze Włoch. Oczywiście jesteśmy w Lidze Mistrzów, rozwaliliśmy absolutnie PSG, no i aktualnie celujemy w mistrza. Niedobrze. Romero, proszę, nie zawiedź nas. Broni bułka. Ten strzał był taki dziwny trochę. Barella, dośrodkowanie. Oj, Bisek. No nie tylko w Ultimate Team. Tutaj też potrafi być całkiem niebezpieczny. I znowu wrzutka i znowu tutaj problemy w polu karnym. Bastoni zablokowany, dobrze. Cyk. Chiesa do Mbappe i leci. Kylian Mbappe. Jest Dybala. Nie może stracić piłki. Rabiot. Pięknie. Bruno Guimaraes. O. Jaki on jest dobry. Jaki on jest dobry. Bruno Guimaraes, szanowni państwo. Wykończenie z lewej nogi, naturalnie pięć słabszej nogi robi swoje. Klasa światowa po prostu, szanowni państwo. Piękne podanie Rabiocika. Czyste, czyste. Po prostu dużo miejsca. Bruno, no i nie dało się tego zrobić lepiej. Theo Hernandez, dobra. Bruno Guimaraes, Mbappe, Bruno, ależ to chodzi. Fede Chiesa. Tutaj wybiega jeszcze Theo Hernandez do pomocy na górze. Świetne zagranie, brawo Bruno, Theo Hernandez, czy on to uderzy? Mbappe. Cały Mbappe, nie? Dostaje piłkę pod bramką i jest tak zwany incydent kałowy w jego wykonaniu. No ale no, następnym razem się uda, prawda? To co, jakaś brameczka na 2-0 by się przydała, żeby troszkę uspokoić ten mecz. Mbappe, komu podać? Jest Dybala, okej, ładnie chłopaki klepią. Tam na górze ktoś jest wolny, dobrze, Theo. Dawaj, dawaj, dawaj. Tam możesz wypuścić Chiesę, ale możesz też polecieć sam, nie ma problemu. A możesz teraz wypuścić... Ojej, chłopie, co ty robisz? Okej, Chiesa. Podanie do Mbappe może, albo coś, bo za długo holujesz. Sule.
Okej, Rabiocik, może jakaś asysta znowu? No nie, właśnie Rabiot jest jednym z tych zawodników, którzy jak mają piłkę na tam 20 właśnie metrze, oni zawsze chcą strzelać z dystansu, mimo że jest przed nim 5 obrońców. Dobrze, Lautaro Martinez, dużo miejsca, Di Marco broni Bułka. I leci. Znowu Mbappé, przyspieszy, tam jest Dybala, na dole jeszcze jest Bruno i inni zawodnicy, Kylian, ale podaj piłkę. 1-0. Dobrze, że ta bramka padła, bo kurczę, tak trochę... No dziwnie się gra ten mecz. 6 strzałów Interu, 2 Juventusu, więc ewidentnie Inter dosyć mocno ciśnie. W drugiej połowie oczywiście będą zmiany, ale coś tak, kurde, no niepewny wynik. Przydałoby się bramka na 2-0. Kurde, znowu za łatwo. Kuczo broni Bułka. Jaki to jest GOAT. Panowie, jeszcze jedna bramka, bo widzicie, co Inter robi. Widzicie, jak Inter tutaj chce strzelić gola. Zaraz będą zmiany, ale tutaj jeszcze coś tu może wypalić. Mbappe wypuści Bruno albo Theo Hernandeza, kogokolwiek. Chiesa ładnie znajduje Bruno. Theo nie spalił. Theo Hernandez, uderzaj. To jest to. Inter może oddawać 10 strzałów, ale to my jesteśmy o wiele bardziej skuteczni. Theo Hernandez, kapitan tego zespołu. Coś pięknego, naprawdę, coś pięknego. Ale oczywiście warto wspomnieć o tym, że pan Bułka tutaj nam wybronił tę jedną sytuację, no i Bułka jest takim cichym bohaterem tego meczu. Dobra, zrobimy sobie zmiany. Wejdzie oczywiście pan Kenan Yildiz. Damy też pograć, kurczę, Knezewiczowi. Ostatnio bardzo fajnie się pokazał w jednym z meczów, bo bodajże w Lidze Mistrzów. Czemu nie? Sule tak jakoś nic specjalnie nie zrobił. Może się Knezewicz lepiej spisze. Zobaczymy. Chiesa. Oj, to będzie 3. Broni Restez bodajże tak się nazywał. No Mbappe coś kurczę nieskuteczny dzisiaj niestety. Ewidentnie to nie jest jego mecz, ale może jeszcze coś ukuje na sam koniec. Kenan, świetne zagranie. Bruno, to musi być asysta Kenana, panie Bruno. To musi być asysta bez najmniejszych szans. Asysta Kenana Yildiza, bramka druga Bruno Guimaraesa. No Bruno to jest naprawdę, pewnie się powtarzam, ale w życiu bym się nie spodziewał, że właśnie to Bruno Guimaraes będzie tak zajebiście rozwiniętym zawodnikiem. No serio, no to jest niesamowity zawodnik. Może Mbappé? Znowu asysta Yildiza, zobaczmy. Kylian Mbappé. W ostatnim momencie, <laughs> dosłownie w ostatnim momencie Mbappé. Kolejna asysta Yildiza, ale już widziałem, że na sam koniec Mbappé nie wiedział, czy strzelić na 100%. Piękna bramka Mbappé. No i co, no przysumujemy sobie już do końca, wiadomo, meczek wygrany, więc elegancko 4-0. Świetny występ oczywiście również Yildiza, Yildiz 9-1, Bruno 10-0, Theo 9-1. Pięknie. Więc pokazaliśmy na naszym krajowym podwórku, że no my celujemy bardzo wysoko. Najwięcej czystych kont, 24 mecze, 20 zaconych bramek, średnia ocena 7,3, Marcin Bułka. Jeszcze 8 czystych kont. Wynagrodzenie Huijsen. Kurczę, to jest taki niespełniony talent. No dobra, no możemy chyba, nie? 3 lata? Myślę, że pasują jak najbardziej. Bez klauzuli oczywiście, 30 koła i podpis 260. Mamy pieniądze, nie ma problemu. Mam nadzieję, że pan Huijsen okaże się jeszcze lepszym zawodnikiem niż dotychczas, szanowni państwo. Roma na 14 miejscu w tabeli. Słodki Jezu. Tragedia.
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości. No dobra, to też wypierdam.
No co, dzień meczowy, szanowni państwo. No jednak z racji, że Roma, no widzicie sami, że to nie jest niesamowity skład, no jest niby Kiwior i Zalewski, no ale nie oszukujmy się, to jest po prostu mecz do przesymulowania. No nie wiem, co z tym Romero zrobić, no jest sfrustrowany, no gra cały czas, no nie wiem, no na razie będę go trzymał. Co, dam pograć Yildizowi zamiast Dybali. Szybka symulka tego meczu. W meczu z Romą, szanowni państwo, 3-1, Mbappé dwie bramki oraz Bruno. Także znowu kolejne 3 punkty wędrują na nasze konto. No i chyba już tak, kurczę, przewaga się robi dosyć potężna w tej tabeli. A teraz co? No meczyk z PSG, szanowni państwo, lider asyst, 13 asyst, 27 spotkań, 9 bramek Sule. No też bardzo ładnie się rozwinął. Mam nadzieję, że no zostanie w tym Juventusie w życiu prawdziwym, ale coś wydaje mi się, że niestety raczej to się nie uda. To co, moi drodzy, meczyk z PSG, gramy u siebie, więc mam nadzieję, że no, nie przerżniemy z PSG, tak żeby odpaść. Czy będą zmiany taktyczne? Ofensywny futbol na tak, czyli coś, czego by pan Allegri nigdy w życiu nie powiedział. Czy utrzymamy formę? Jasne. Jasne, że utrzymamy. Dobra, tak wygląda składzik PSG, tam jeszcze się w ogóle Boniface znalazł, ale składzik bardzo mocny, więc oczywiście nie możemy ich lekceważyć, prawda? Wiem, że Romero ma 63 staminy, ale zostawię go w tym składzie, bo chcę, żeby się jego nastawienie, że tak powiem, zmieniło. No chyba, że przyjdzie jakaś fajna oferta, to go sprzedam, ale aktualnie no, Romero jest naszym najlepszym obrońcą obok Saliby, więc musi grać. I co, składzik jest cały czas ten sam, no na PSG nic nie będę zmieniał. Lecimy, meczyk z PSG, no nie będę symulował, bo akurat z PSG warto zobaczyć, jak to wszystko się prezentuje. Gramy u siebie, więc myślę, że powinno być git. Rabiocik, ładnie, Dybala, na dole jest Mati Cash. Zobaczmy, co zrobi Mati. Jakieś podanie, dośrodkowanie, uderzenie, co to było? Nie, to się nie mogło udać. Okej, Theo Hernandez, czy znowu strzeli bramkę jak w meczu z Interem, ale Araujo mocny. I teraz nie ma lewej obrony. Kurczę, niedobrze, nie. Spalonego nie było, ale jest lipa. Boniface kontra Bułka. Okej, Rabiocik, pięknie. Teraz właśnie ogarnąłem, że mamy aż 4 Francuzów w podstawowej jedenastce, bo Theo, Rabiocik, Saliba i Mbappe. Sporo francuskiej kolonii i leci. Ależ przyspieszenie Chiesy. Okej, tam jest tylko Mbappe w polu karnym. Może do Hernandeza jakieś wycofanko, coś. Okej, Mbappe. Podanko na pustą. Cokolwiek. No nie, no mógł podać. Kylian mógł podać na spokojnie.
Co ty robisz?
O, oh. Oh shit. O Boże, zaczynamy, proszę państwa, tak głupi sposób, no w tak łatwy sposób bramka stracona, no tak to nie może wyglądać, panowie, ja wiem, że mamy wynik 3-0, teraz już 3-1, no ale no nie, no szanujmy się, naprawdę. Szybka odpowiedź, Fede Chiesa, lewa noga,
Raczej nie.
Kurde, Raul. Pierwsza połowa za nami, niestety 1-0 w plecy, więc trochę się tego spodziewałem, że PSG będzie bardziej cisnąć. Więc ja to mogę zmienić, no. Damy tego Huijsena za Romero, bo Romero widać, że już powoli no, nie daje rady, kondycja już naprawdę mocno spada. Nie wiem, że Linton za Rabiot, ten błąd Rabiota naprawdę mocno się tutaj popsuł nam plany. Musimy liczyć na to, że dawna pomoc Newcastle nam tutaj pomoże, no i po prostu, że wygramy ten mecz po prostu, żebyśmy wygrali 1/8. Będzie git. Kurde, Huijsen jak poleciał teraz do przodu. Ale okej, ładnie wyprowadził akcyjkę Dybala, ale nic tu się nie klei w ofensywie. No nic absolutnie, kurde, 30 minut. Kurwa. Spalony. To tak nie może wyglądać. To nie może tak takie odbijanie piłki wyglądać. Nie. Nie, proszę. O kur... Okej, klasyka tak zwana, dobra, okej, spoko. 23 minuty, no ja tutaj nie widzę, że cokolwiek się wydarzy pozytywnego w tym meczu. Oni są absolutnie obsrani, nasi zawodnicy. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co zrobić. Wypuść. Czemu nie podasz, debilu największy, no? Aha, no super. Broni bułka. Boże, jakie oni robią korytarze przed nimi wszystkimi. Panowie, ogarnijcie się, please. Jezus Maria, ale chłopie obrona Częstochowy, nie? Nie, oni nie są w stanie nic zrobić. Nie wiem, naprawdę, oni muszą jakoś utrzymać tę piłkę, cokolwiek. Trzymajmy piłkę, panowie. Dybala, oni to robią specjalnie, przecież to jest niemożliwe. Oni nagle nie mają 40 punktów overalla, nie? Ja Nie, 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 nie. <laughs> Nie. To było, chłopie, wypisane w gwiazdach. Po tym, jak Dybala stracił tę piłkę, Boże, to jest taki sabotaż, że ja nie mam słów. Bo gol był. Kurde, jest gol, ale mi się kamera zepsuła i nie widziałem tej bramki. <laughs> Musimy powtórkę zobaczyć. Bruno Guimaraes po dośrodkowaniu z wolnego. Jest gol, ale przepraszam, że nie widzieliście bramki, ale mi się po prostu ta kamera popsuła. Zobaczmy powtórkę. Chyba to jest Huijsen, który dośrodkowywał. Donnarumma wychodzi z bramki. Bruno od poprzeczki. No dobra, ładnie. Cyk. To jest gol, Joelinton. Musisz to... Nie mogę go zmienić. Ja co za beztalencie. Nie mogę, tego nie można nie strzelić, tego nie można nie strzelić. No to jest niemożliwe, to jest... To się źle skończy. Oni bułka.
O jaka bezpańska piłka, nie! Nie! O Jezus, panowie, proszę, szanujcie piłkę, szanujcie piłkę, szanujcie piłkę, szanujcie piłkę. Minuta, chyba to mamy. Dobra, mamy to. O Jezu, jaki posrany mecz, dobra. Szacunek dla Pedrze, bo naprawdę mocno się postawili, ale to my przechodzimy dalej. Ale mecz, ja pierdzielę, ale mamy to. Choć ostatni gol należy do nas, koniec końców przegraliśmy. Kto ponosi za to winę? Zasłużyliśmy na więcej, tak powiem, żebyście czasem nie obrazili na mnie. Czy Pedri był nie do zatrzymania, tłumaczę wasze niepowodzenie. Świetny piłkarz, tak powiemy, no bo dobrze zagrał. Brameczkę strzelił, były problemy. Zrobimy sobie tutaj jeszcze szybką symulkę z Salernitaną. Zrobimy lekkie roszady w składzie. Myślę, że damy pograć nawet panu Sana bramce. Bułka ostatnio ładnie pograł. Damy znowu pograć, czekajcie, zagra sobie Iling Junior. Damy jeszcze zagrać panu Żerlintonowi. Cambiasso z Hernandeza. Szybka symulka z Salernitaną, gramy u siebie. 2-0, Bruno G. Dybala z czerwoną kartką, czyli Kenan Yildiz na pewno zagra w następnym meczu. Nie wiem, co zrobił Dybala, musiał to być jakiś fatalny, fatalny wślizg. To skończymy sobie na meczyku z Bolonią, szanowni państwo. Zrobimy też kilka roszad w składzie i tutaj oczywiście no Dybala nie zagra naturalnie, bo ma czerwoną kartkę, więc zagra sobie Yildiz. W sumie damy pograć temu Cambiasso, bo meczyk w sumie o nic, Hernandez może sobie tutaj posiedzieć na ławie. Szybka symulka na sam koniec z Bolonią i szanowni państwo 3-0 Cambiasso z bramką, proszę bardzo, tutaj wziął sobie do serca to, że będzie grał w podstawie. Moi drodzy Państwo, bardzo przyjemny odcinek z karierki. Klasycznie, jak macie tam jakieś porady, piszcie. No i pewnie w kolejnym odcinku skończymy sezon, więc szanowni Państwo, zobaczymy, jak nam pójdzie. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia.